Witajcie w dzisiejszym odcinku zdecydowanie specyficzny samochód i w sumie nawet ciężko mi go jakkolwiek sklasyfikować, bo według BMW jest to coupe, a gdy tak na niego patrzę, no to w sumie sam nie wiem. Tak na marginesie to ten samochód sam w sobie jest już bardzo ciekawy, jednak jego pochodzenie chyba jeszcze bardziej, bo jest to Japończyk ściągnięty do Gruzji. Ale żeby przypadkiem nic nie było tak jasne i oczywiste, dziś ten samochód znajduje się tuż obok mnie w Polsce, w Szczecinie, ale na niemieckich numerach próbnych. Oto BMW Z3 coupe.
Ladies and gentlemen, step right up for another amazing banger by Lex Blaze and Daddy Paul. Touchdown at Heathrow, DP and me, bro. About to hit the club and turn the shit to a freak show. Look through the peephole, everybody geek, yo. Need to get go with an extremely deep C6.
Prace nad Z3 rozpoczęły się już w 1993 roku, a 2 lata później auto wprowadzono na rynek. Z3 ogólnie kojarzy się z frajdą z jazdy oraz wiatrem we włosach. I słusznie, bo roadsterów wyprodukowano aż 300 tysięcy sztuk. Trzeba przyznać spektakularny sukces. Z3 Coupe wyprodukowano jednak tylko 18 tysięcy egzemplarzy, co sprawiło, że jest to obecnie bardzo rzadko spotykany samochód. Chciałbym zaznaczyć jeszcze, że prezentowany przeze mnie dzisiaj samochód jest na sprzedaż.
Turn the club into a freak show.
Na wstępie zacznijmy sobie od wyglądu zewnętrznego. No i co, popatrzycie sobie tak na ten samochód tu i tam i stwierdzicie, że nadwozie tutaj jest bardzo specyficzne. Może się ono podobać lub też nie, ale ten samochód jest zdecydowanie wyjątkowy i niepowtarzalny. Nie wiem, czemu BMW zaznacza, że jest to coupe. Według mnie wygląda to bardziej jak takie małe dwudrzwiowe kombi, taki shooting brake, coś w stylu Volvo P1800 bądź też Trabanta w wersji Touring. Jednak w przeciwieństwie do Volvo czy Trabanta, BMW z wyglądu to taki rozbójnik, wręcz bezczelnie wystające błotniki, skrzela z boku i takie drapieżne spojrzenie. Nie jest to jednak przerost formy nad treścią, bo wrażenia z jazdy są tutaj spójne z wyglądem. Z3 Coupe jaka by nie była, to trzeba przyznać, że po pierwsze w wersji z zamkniętą karoserią jest sztywniejsza i to znacznie względem wersji Roadster odporność skrętna jest ponad 2 razy wyższa. Po drugie, bagażnik jest zdecydowanie większy. W wersji Roadster mamy jedynie 165 litrów pojemności, tutaj 210, ale gdy zapakujemy się po sam dach, ta wartość wzrasta nam do 410 litrów. A to już jak w małym sedanie. Ogólnie ten samochodzik jest taki mały i drobny, a od strony technicznej wyszukałem, że jest on podobno stworzony na płycie podłogowej najbardziej legendarnego i kultowego wręcz już modelu BMW, jakim jest E36 w wersji Kompot. Co ciekawe, oznaczenia Z3 to właśnie E36 łamane przez 7 dla Roadstera i E36 łamane przez 8 dla Coupe.
No proszę, jak ciekawie można przemycić E36. Przejdźmy teraz do środka. Jeśli chodzi o wnętrze, to wszystko wygląda tutaj raczej tak normalnie. Nie ma przepychu, jakichś inkrustacji, dekorów z drewna jachtowego. Samochód ten jest stworzony do jazdy i w środku jest po prostu normalnie.
Turn the club into a freak show.
Z3 Coupe to oczywiście samochód dwumiejscowy, chociaż patrząc na tą bryłę kiedyś nawet zastanawiałem się, czy przypadkiem nie jest to czteroosobówka. Jeśli chodzi o ilość miejsca w środku, to jak dla mnie, dla osoby dwumetrowej, jedynie sufit jest troszeczkę za nisko, ale tak to powiedzmy jest do wytrzymania. Na pewno jest tutaj więcej miejsca niż w BMW 850. Jeśli chodzi o wyposażenie, to nie jest tutaj aż tak spartańsko, jak można byłoby się spodziewać w takim samochodzie. Mamy tutaj chociażby 4 poduszki powietrzne, podgrzewane fotele, fotele są częściowo regulowane elektrycznie. Klimatyzacja jest co prawda manualna, komputer pokładowy, wszystko ustawia się tutaj w nim za pomocą manetki, a wyświetlacz, co ciekawe, jest tutaj. Powiem Wam, że gdy siadamy do Z3 Coupe, to w tym samochodzie jest coś takiego, żeby się od razu chciało odpalić silnik, bezczelnie depnąć i pojechać w siną dal, czasami nawet bokiem. Samochód ten wyprodukowany był w 2000 roku, więc pod tą naprawdę potężną maską znajdziemy sześciocylindrową 3-litrówkę o oznaczeniu M54B30 skonfigurowaną z automatyczną skrzynią biegów. Manuale oczywiście też były dostępne. W sumie jest to idealnie ten sam silnik, jaki był w 330 Ci testowanej kiedyś już u mnie na kanale, tylko tam była sekwencyjna skrzynia biegów. Samochód ma więc 231 koni mechanicznych, 400 Nm i całkiem niezłe osiągi, bo waży tylko 1305 kg. Pierwszą setkę osiągamy tutaj w 6,3 sekundy, z manualem byłoby to 6 sekund, a prędkość maksymalna wynosi 250 km na godzinę. W sumie nie wiem, jaki tutaj jest zamontowany wydech w tym samochodzie, ale jest on naprawdę tak głośny i tak ryczy. Zresztą sami posłuchajcie. No i można powiedzieć już starym zwyczajem, zobaczmy jeszcze, jak ta Z3 Coupe wygląda z bliska i czas na jazdę próbną. No i dzisiaj taki ciekawy sprzęcik. Nie wiem, czy nie będą przypadkiem problemy z dźwiękiem. Dzisiaj trochę wieje, a mam problemy z mikrofonem. Proszę bardzo, skrzela.
O, wyglądają bojowo. Zobaczcie w ogóle, gdzie ta maska tutaj zachodzi, jak głęboko. To jest jedynie błotnik, ta mała część. Felgi od F30 prawdopodobnie, nie wiem czy od M-ki, ale od jakiegoś nowego modelu. Generalnie ten samochód jest oklejony folią matową w takim szarym kolorze. No co kto woli. Kwestia gustu. No nie wiem, ja ogólnie nie powiedziałbym, że to jest takie coupé prawdziwe, raczej taki shooting brake, takie małe kombi. Zajrzyjmy sobie do bagażnika. Proszę bardzo. Jest on całkiem spory jak na typ tego samochodu. Zmieniarka CD. Tutaj wszystko miękko jest też wykończone. Jakieś haczyki. Rzut oka na konsolę środkową z tej perspektywy, z perspektywy bagażnika, z perspektywy psa, jakby ktoś chciał tutaj przewieźć. Roletka. Możemy ją sobie zaczepić. No i tak to wygląda. Wejdźmy sobie do środka, posłuchajmy, jak się otwierają i zamykają drzwi. No proszę, mimo lat na karku nie jest źle. Nic nie rezonuje. Mamy tutaj drzwi bez ramek, boczek, poduszka powietrzna. Cały jest miękko wykończony. To jest oldschoolowe. Rzut oka na wnętrze. Taki mamy tutaj dość wysoki próg. Coupé. Fotel regulowany jest tutaj do przodu i do tyłu elektrycznie, w górę i w dół również. Pozostałe płaszczyzny manualnie. Tak to wygląda z perspektywy kierowcy. Długa maska z takim trochę garbem na środku. Proszę bardzo. Tablica rozdzielcza jest dość normalna. Cała jest miękko wykończona. Chromowane obwódki. Tutaj również. To jest chyba jedyny element premium w tym samochodzie. No i czarne dekory. Wyglądają dość ładnie. Co ciekawe, tutaj mamy włącznik i wyłącznik świateł. Wyciąga się go. Taki bardzo niemiecki dźwięk. Tutaj można go jeszcze sobie obracać. Prawdopodobnie to jest ustawienie jasności zegarów. W ogóle odpalmy sobie ten samochód. Jest dzisiaj strasznie gorąco.
No, sygnalizacja, że trzeba zapiąć pasy. Tutaj sterujemy komputerem pokładowym BC. I wszystkie wartości zmieniają nam się tutaj. No dziwne. Te nawiewy to kurczę wyglądają jak w E30. Tak mi się wydaje. Konsola środkowa. Klimatyzacja. Manualna. Bardzo wydajna. Świetnie chodzi. Całe szczęście. Widzicie, dzisiaj jest dość ciepło. To jest ciekawe, że w ZC Coupe jest zamontowany automat. No tak ktoś skonfigurował. Idąc w dół od tablicy rozdzielczej, tutaj też mamy miękki materiał. Dopiero tutaj zaczyna się robić twardo. Ale wszystko jest solidnie spasowane. Popielniczka, włącznik ogrzewania szyby z tyłu. Taka półeczka. Rzut oka do bagażnika. Spokojnie można ręką sobie coś wyjąć. Takie sportowe fotele. Zobaczmy sobie do schowka. No jest on twardo wykończony. Auto wyraźnie jest stworzone do jazdy, nie do rozpieszczania nas. Z początku myślałem, że to fotochrom, ale no nie. Mitsubishi to chyba jakaś pamiątka z Japonii. Tutaj wkłada się kartę. Prawdopodobnie do jakichś opłat autostradowych, nie wiem. Nie orientuję się aż tak. Ojejku, jakie to wszystko jest malutkie. Bardzo miękko wykończona górna część wnętrza. No, za pierwszym razem coś skrzypnęło, ale no, auto ma swoje lata. Tak to jest całkiem okej. W ogóle jak na taki dwumiejscowy samochód, taka Z3 Coupe jest całkiem praktycznym autem. No nie jest to Skoda Superb. Proszę, tu też jakiś miękko wykończony schowek, no właśnie na monety. No i tak to wygląda. No to co, teraz czas na jazdę próbną.
Turn the club into a freak show.
Jazda Z3 jest dość specyficzna, zdecydowanie czujemy, że jedziemy czymś innym. Po prostu to jakoś tak czuć, że siedzimy na tylnej osi, skręcając tym autem najpierw w bok idzie przód, a kolejno my. Nie wiem, jakby wam to opisać, no po prostu mamy wrażenie, że ten proces skręcania odbywa się gdzieś daleko z przodu, a my sobie tym wszystkim dowodzimy z tyłu. Taki rydwan. Jadąc rydwanem też dyrygujemy przecież wszystkim z tylnej osi, z tym, że w rydwanie mamy napęd na przód, a tutaj jest na tył.
Autko jest dość małe, dość lekkie, bardzo dynamiczne, ma niski środek ciężkości, jest w miarę szerokie. Do ostrzejszej jazdy trzeba się troszkę jednak przełamać ze względu na to nasze osadzenie na tylnej osi, ale gdy już się przełamiemy, no to otrzymujemy masę frajdy. Myślę, że to jest kwestia po prostu przyzwyczajenia się troszeczkę. No wszystko odbywa się tu bardzo precyzyjnie, mamy fajny układ kierowniczy, wspomaganie nie jest za mocne, raczej sportowo zestrojone zawieszenie. No auto jest takie nierozklepane, fajnie tak je czuć po prostu. Kurczę, no cóż tutaj więcej mogę dodać. Małe, lekkie auto z mocnym silnikiem i napędem na tył. Myślę, że to wszystko mówi samo za siebie, czego możemy spodziewać się w tym samochodzie. E46 jest uniwersalne, też prowadzi się bardzo fajnie. Z3 Coupe jest dziwniejsze, bardziej specyficzne, takie bardziej skrajne. Względem E46 jest to jakby no poziom wyżej, jeśli chodzi o wrażenia. Tak mi się wydaje. Czy mógłbym na co dzień takim samochodem jeździć? No, myślę, że ze względu na mój wzrost to raczej byłoby mi ciężko, ale niższa osoba jak najbardziej. W sumie tutaj eksploatacja nawet nie powinna być aż taka droga. A czy mógłbym takim samochodem pojechać teraz tak chamsko do oporu? Myślę, że tak. I byłoby to fajne, więc teraz udajmy się na niemiecką autostradę. O kurczę. 240i. Jeszcze polska strona. Klimę wyłączymy. No i próbujemy. No nie. Trochę mnie dwójka zostawiła. 230.
No z 232. No ale zobaczymy, czy coś więcej da się ugrać. Nie, trochę jest za duży ruch. Ile tam było? Chyba 232. No powiem wam, że auto jest dość głośne, proste, lekkie, bez wspomagaczy i udawania. I pędząc tak szybko poczujemy się prawdopodobnie jak Yuri Gagarin w kapsule Vostok 1, z tą różnicą, że bez kombinezonu, a w normalnych ciuchach. Jest taka nawet piosenka Big Cyca, według której podobno Gagarin latał w dresie. No ale nie wiem, to się nie wypowiem. No i jeszcze jedna różnica, nie mam pojęcia, na ile Gagarin panował nad wystrzeloną kapsułą, bo w BMW akurat lecimy jak przyklejeni, dosłownie. No z tym silnikiem Z3 jest bardzo dynamiczna, ale myślę, że najlepiej będzie ona się czuła jednak, gdy polatamy sobie nią po zakrętach. Jadąc po autostradzie, kurczę, jakby marnuje się ta niska masa. Znaczy, to jest tak, że ma ona wpływ oczywiście na przyspieszenie, ale zdecydowanie bardziej po prostu wykorzystamy ją, pokonując jakieś serpentyny. No dobra, ja tutaj zjechałem na stację benzynową zatankować i za chwilę oddaję auto. To może jeszcze takie krótkie podsumowanie. Powiem tak, Z3 Coupe bardzo wyróżnia się na tle innych samochodów. Ja lubię dziwne samochody, one zawsze mają jakoś tak więcej charakteru. Poza tym ona jest taka, jakby ciągle była zła na coś i wściekła, ryczy wkurzona i zamiast nas pogłaskać, to prędzej by nam sprzedała lepa. No myślę, że coś w ten deseń, taki tutaj mamy klimat. No i druga sprawa, oprócz tej indywidualności i tej całej dzikości, to ten samochód urzeka nas swoją prostotą i szczerością. W sumie technicznie jest to wciąż normalne, starsze, zwinne i solidne BMW, więc... No i to byłoby na tyle, także pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.